No proszę. Maszyny Łukasza Kłosowskiego zostały na noc. Niedaleko nas. Odkamieniają pole. Można powiedzieć, że u nas na miejscu. Wczoraj został opłukany rozsiewacz. Sprawdzimy olej. Znowu musimy dolać oleju do ładowarki, niestety. Tylko tym razem planujemy dospawać jakiś korek do wlewu, bo jest obrobiony. I jutro prawdopodobnie będziemy zmieniali uszczelniacz. Dzisiaj przyjdzie po południu prawdopodobnie.
Igła!
Gaś tą zapalniczkę.
Teraz, panie.
I co, co tam, co z czego robimy ten korek?
Kawałek pręcika, korek, kurwa. Muszę coś przyspawać, żeby... Żeby młotkiem odkręcić.
No ale co, na kwadrat, na klucz coś czy?
Nie, no byle jakiego kurwa pręcika, pręta kawałek. Tutaj miałem. Pawarku, czy, czy prąd będzie?
U nas prądu nie ma. <laughs>
Nie, nie. Teraz daj mi maskę. Kurwa.
Trzymaj.
Naraz.
O kurwa. Muszę zaprowadzić tego zapalniczkę. Dobra. Lecimy standardowo się załadować. Wyruszamy w kierunku drugiej bazy. O, tutaj ekipa Kłosowskiego już działa.
No co? No co? Eee. No już jadę, już jadę. Zwykłe naładowaliśmy dwa zestawy. I ogień. No już myślałem, że Musk coś namieszał, bo zginął mi G P S przez chwilę. Ale jest ok. Dzisiaj rozsiewamy po zbożach. Teraz jesteśmy na jęczmieniu ozimym. siedemdziesiąt osiem hektarów, kawałek. Największe nasze pole. O, woda już zeszła od, od ostatniego razu, co tutaj byłem. Bo tam dalej mamy zalane pole. Rów melioracyjny się zapchał. Ale gdzieś studzienka jeszcze musi być tam dalej u sąsiada. No ale teraz trzeba czekać, aż woda zejdzie i dopiero spróbować odetkać studzienkę. No i tu mamy skutek zalanej studzienki. Ale po prostu omijamy to. I tak tam już wszystko wymokło i tak. Ale już trochę zeszło od ostatniego razu.
Cały rów jest zalany wodą. Wszystko przez tamtą studzienkę. Dobra, lecimy dalej. Rozwalone worki. To pomału. Dzisiaj jesteśmy we trzech. Ja kończę już tą działkę jęczmienia ozimego, odmiana Kosmos. Wracamy sobie w kierunku bazy i tam koło komina będziemy robili sobie działki żyta i pszenicy. Chłopaki już pojechali po drugie przyczepy, do później. Jeszcze nasze zaorane pole pod owies. Też będziemy musieli zasiać tutaj nawozy. Dobra. No, chłopaki już jadą do domu. Ja jeszcze skończę tą pszenicę i wjadę na kawałek żyta i na dzisiaj będzie koniec. Mam sto czterdzieści sześć hektarów, jeszcze koło dyszki mi coś wyjdzie. Dzisiaj będzie sto pięćdziesiąt sześć hektarów prawie. trzydzieści siedem ton. Wszystkie moje filmy z TikToka znajdują się również na YouTubie, też pod nazwą kanału Mazda. Na razie filmy nie są zbyt wysokiej jakości, może uda się to jakoś zmienić. Na dzisiaj to wszystko, nara.